W czwartej klasie, tak myślę, że to była chyba czwarta klasa szkoły podstawowej, na przerwie koleżanka zabrała mi plecak i zaczęła z nim uciekać. I pewnie, pewnie dzisiaj bym, bym sobie po prostu to odpuścił, poczekał, aż zacznie się lekcja, podszedł do niej i powiedzieć, powiedziałbym jej, o co ci chodzi. E, ale wtedy zadziałał instynkt i pobiegłem za nią najszybciej jak mogłem. Byłem naprawdę szybki. E, minąłem pierwszy korytarz, ona zaczęła zbiegać z piętra w dół, a ja za nią. Na początku przeskakiwałem tylko po dwa schody, później po trzy, później pogubiłem się gdzieś w obliczeniach i upadłem na półpiętrze. Upadłem tak nieszczęśliwie, że stłukłem sobie cały oczodół i z takim zbolałym okiem, na którym zaraz się pojawił krwiak, zostałem zaprowadzony do gabinetu pani pielęgniarki, a później odebrała mnie mama i pojechaliśmy do szpitala. I myślę, że wtedy, kiedy czekaliśmy na wizytę przed wejściem do gabinetu lekarskiego, moja mama, myślę, że zachodziła w głowę, dlaczego to się wydarzyło, jaki to ma sens, czy można było temu jakoś zapobiec, czy on w ogóle będzie widział na to oko i mnóstwo, mnóstwo różnych innych pytań. Bo myślę, że tak jest, że kiedy, kiedy pojawia się jakiś ból, cierpienie, to chcielibyśmy znać sens tego wszystkiego, chcielibyśmy wiedzieć, dlaczego coś się wydarza i dlaczego właśnie akurat nam. Kiedy, jak widzicie, wszystko jest okej, noszę okulary, ale te okulary noszę nie dlatego, że wtedy właśnie upadłem. Noszę je pewnie z powodu innych moich przygód, ale, ale po prostu tak jest, że chcemy rozumieć, dlaczego, dlaczego cierpimy albo dlaczego cierpi ktoś inny. Myślę sobie, tak sobie próbuję to wytłumaczyć, dlaczego to się wydarzyło i tak naprawdę nie rozumiem tego, dlaczego, dlaczego wtedy musiałem upaść, dlaczego moje oko musiało zmieniać kolory, właściwie nie oko, ale całe, cała okolica oczu była żółta, zielona, niebieska, fioletowa. Nie rozumiem, dlaczego to się wydarzyło. Próbuję sobie to jakoś wytłumaczyć, być może po prostu mo- moja mama i mój ojczym mieli w tej trudnej dla nich sytuacji zbliżyć się do siebie. Być może, być może chodziło o to, że, że w takich mieli być w innym miejscu niż, niż, niż tam, gdzie normalnie są. Może to uchroniło ich przed jakimś, jakimś wypadkiem, nie wiem. A może po prostu miała być to dla mnie lekcja, że za dziewczynami się nie lata.
Nie wiem, ale w Ewangelii Jana to jest takie pytanie, które pojawia się cały czas i, i to pytanie jest stare jak świat, a ma przynajmniej co najmniej dwa tysiące lat, bo jest udokumentowane w Ewangelii Jana. Czytamy, że Jezus wyszedł właśnie ze świątyni, spotyka, spotyka na swojej drodze człowieka niewidomego od urodzenia i, i jego uczniowie zadają mu pytanie, dlaczego to się wydarzyło? Dlaczego ten człowiek cierpi? Co się wydarzyło? Dlaczego właśnie on? Dlaczego, dlaczego to jego spotkało? I Jezus, Jezus próbuje to wytłumaczyć uczniom. Uczniowie pytają, kto zgrzeszył, jaki jest tego powód? Czy zgrzeszył on, czy zgrzeszyli jego rodzice? I Jezus odpowiada, ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice. Stało się tak po to, aby Bóg mógł na nim objawić wielkość swoich dzieł. Skoro nie zawinili jego rodzice, ani nie zawinił on, to jaki jest inny powód? I Jezus mówi, jest inny, ważniejszy powód niż to, kto, kto zawinił. Jest niewidomy, aby Bóg był wywyższony. Jest niewidomy po to, aby Bóg mógł objawić na tym człowieku swoją chwałę i moc. I Jest, i uczniowie widzą tylko po prostu przypadek medyczny, może ciekawy przypadek dla nich medyczny, bo widzą, widzą niewidomego od urodzenia, człowieka, który nigdy nie widział, widział niebieskiego nieba, nigdy nie widział kolorów tęczy yy, i po prostu im jest go żal. A Jezus widzi człowieka, dzięki któremu będzie mogła być objawiona Boża moc. Ponieważ Bóg potrafi objawić swoją wielkość w każdym cierpieniu. Czasami Bóg objawia swoją wielkość w cierpieniu w ten sposób, że przychodzi, dotyka kogoś i uzdrawia, i mamy wiele świadectw tego, jak Bóg przychodzi i uzdrawia. Ale czasami Bóg okazuje swoją wielkość wcale nie uzdrawiając, ale ten ktoś zmierzy się, mierzy się z tym cierpieniem, a to cierpienie ma wpływ na ludzi wokół niego, na niego samego, czasami powoduje zmianę. Tak często byśmy chcieli rozumieć dlaczego i w ostatnim tygodniu czytałem taki rozdział w książce Craiga Groeschela, to jest pastor jednego z największych zborów w Stanach Zjednoczonych. I on opowiada tam, to jest taka książka, którą mogę wam polecić, Wierzący, niepraktykujący. I w tej książce Craig opowiada historię swojej babci. Babci, która mieszkała sama i pewnego dnia zasłabła, upadła w łazience, miała wylew i przez trzy dni leżała na zimnych płytkach w łazience, czekając na, na pomoc. Craig mówi, że super by było, gdyby ta historia skończyła się w ten sposób, że przyjechali lekarze, zabrali babcię do, do szpitala, ona tam opowiedziała innym Ewangelię i wtedy byśmy widzieli jakiś sens tego wszystkiego, co się wydarzyło. Ale tak ta historia się nie kończy. Oni znaleźli ją rzeczywiście w łazience po trzech dniach i zawieźli ją do szpitala. I żyła jeszcze przez sześć miesięcy częściowo sparaliżowana w szpitalu i nie opowiedziała innym Ewangelii, ale opowiedziała Craigowi jedną rzecz, która bardzo mocno mnie dotknęła. On zapytał ją, co wtedy czułaś, kiedy, kiedy leżałaś w łazience sama i czekałaś na pomoc? Co wtedy czułaś? I ona odpowiedziała, nigdy nie byłam tak blisko Boga, jak wtedy, złamana bólem. Nigdy nie byłam tak blisko Boga, jak wtedy, złamana bólem. C S Lewis, autor wielu chrześcijańskich książek, mówi, że cierpienie to taki Boży megafon, przez który Bóg próbuje obudzić głuchy świat. I w tym dziewiątym rozdziale Ewangelii Jana widzę, jak, jak Jezus wykorzystuje cierpienie tego człowieka jak taki megafon, żeby przekonać innym o tym, kim jest, żeby przekonać innych, że On jest dobry, że troszczy się o innych. Bo ta sytuacja ma miejsce w momencie, kiedy Jezus wychodzi ze świątyni. I gdybyśmy cofnęli się o dwa rozdziały do tyłu, do siódmego i ósmego rozdziału, to byśmy zobaczyli, że w tym czasie w Jerozolimie trwały święta. To było święto namiotów, święto szałasów, kiedy Żydzi wspominają to, jak Bóg się o nich troszczył i prowadził ich do ziemi obiecanej, prowadził ich w słupie ognia. I Jezus mówi im w świątyni, mówi im, że On jest światłem. On jest tym, który będzie ich prowadził. Ale oni nie bardzo chcą w to uwierzyć i wiemy, że ta dyskusja kończy się chwytaniem za kamienie przez faryzeuszy i chcą, chcą oni go ukamienować. I ten dziewiąty rozdział to jest światło w działaniu. Widzę tutaj Jezusa, który zresztą kawałeczek dalej mówi, dopóki, to Jezus mówi, dopóki jest dzień, musimy wykonywać dzieła tego, który mnie posłał. Nadchodzi noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłem świata. Jak długo jestem na świecie, jestem światłem świata. I to jest wspaniałe zakończenie tej rozmowy, która miała miejsce w świątyni. Tam Jezus tylko mówił o tym, że jest światłem świata, a teraz przechodzi do działania i chce pokazać, że On rzeczywiście jest światłem świata. Mówiłem o tym, że, że to był akurat czas świąt, więc dosyć, myślę sobie, że dosyć dużo ludzi było wtedy w Jerozolimie.
I wiele osób mogło doświadczyć i zobaczyć tego, jak Jezus, jak Jezus naprawdę działa. Jezus mówi, Jezus po tych słowach, kiedy mówi, że jestem światłem świata i kiedy mnie nie będzie, będzie ciemno, mówi, wykorzystajcie ten czas, kiedy jestem tutaj z wami. I wtedy robi coś niesamowitego. Wtedy czyni błoto, błoto ze swojej śliny. W ogóle to myślę, że każdy z nas by chciał trochę więcej szczegółów znać z tego fragmentu, jak to było. Czy Pan Jezus zapytał go o to, czy on w ogóle sobie życzy tego, żeby on zrobił takie błoto z jego śliny. Nie wiem, czy uczniowie go przytrzymali i na siłę to zrobili. Nie mam pojęcia. I chciałbym tutaj wiedzieć trochę, znać więcej szczegółów. Niestety Jan, Jan dość skąpo opisuje tą sytuację. I tylko mówi, po tych słowach splunął na ziemię, ze śliny zrobił błoto i to błoto nałożył na oczy niewidomego. Następnie polecił mu, idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co znaczy posłane. I zastanawiałem się, myślałem sobie tak, zawsze sobie myślałem, że ta sadzawka to była tuż obok, że, że to było, wiecie, tak przejść na drugą stronę ulicy, ale kiedy wczytujemy się w ten fragment, to wiemy, że Jezus wyszedł ze świątyni, a ta sadzawka Siloe była ładny kawałek drogi oddalona od świątyni. Myślę, że to może i to było z pięćset, może osiemset metrów, więc ten niewidomy musiał pokonać dość długi odcinek drogi, idąc, nie widząc, ale myślę też, że w związku z tym, że to było święto, więc wiele osób było. Z jednej strony to miał utrudnienie, bo było więcej osób na jego drodze, ale z drugiej strony coraz więcej osób mogło, mogło zobaczyć po prostu Jezusa w działaniu. I idzie w wierze, natchnięty wierze nadzieją, że rzeczywiście przejrzy. Chociaż wcześniej nic takiego się nie wydarzyło w Izraelu. Dochodzi do sadzawki Siloe i tam odzyskuje wzrok. Czytamy o tym, że ob, ob, kiedy obmył, obmył się, wrócił z odzyskanym, wrócił z odzyskanym wzrokiem. Dalej czytamy, że wraca do miejsca, w którym żył, spotyka sąsiadów. Sąsiedzi zastanawiają się, czy to on rzeczywiście jest ten sam, który żebrał przed świątynią, czy to jest on. No i okazuje się, że on mówi, tak, to ja jestem, nie poznajecie mnie, być może nigdy nie widzieliście, że mam niebieskie oczy, bo, bo Jezus mi otworzył oczy.
I widzę, jestem szczęśliwy, może nigdy nie widzieliście mnie takiego radosnego, po prostu coś się zmieniło. I oni mówią, okej, jeżeli to jesteś ty, opowiedz nam, co się stało, co się, co się takiego wydarzyło. I on wówczas mówi, po prostu Jezus zrobił błoto. Nie chcecie znać szczegółów, ale Jezus zrobił błoto, nałożył mi na oczy i polecił, idź obmyj się w Siloe. Poszedłem więc, obmyłem się i widzę. Gdzie on jest? Zapytali. I on odpowiada, zgodnie z prawdą, nie wiem. Mógłby powiedzieć, nie widziałem, dokąd poszedł, bo wtedy jeszcze nie widział po prostu. E, oni poddają to w wątpliwość, czasami się zastanawiają, myślę, że zastanawiają się, no to jest gruba sprawa, jak to mogło się wydarzyć, więc zaprowadzili go do ludzi, którzy znają się na temacie, zaprowadzili go do faryzeuszów. A właśnie tego dnia, na nieszczęście, no, był sabat. To był dzień, kiedy się nie pracuje, a Jezus, a Jezus wykonał przecież pracę, bo Żydzi uważali, że uzdrowienie to, uzdrawianie ludzi w dzień sabatu to jest po prostu praca. I wtedy, e, wtedy z kolei pytali faryzeusze, w jaki sposób odzyskałeś wzrok? I powiedział, nałożył mi na oczy błoto, nałożył mi na oczy błoto, obmyłem się i widzę. Niektórzy z faryzeuszów w związku z tym stwierdzili, że jeżeli on e, czyni takie rzeczy w sabat, no to musi być grzesznikiem, nie pochodzi od Boga. A inni z kolei stwierdzili, coś może być w tym jednak prawdziwego, no bo jeszcze takie rzeczy się nie wydarzały, żeby ktoś odzyskał wzrok. Jednak ten niewidomy widzi. A może ten niewidomy wcale nie odzyskał wzroku, może on zawsze widział, może udawał, więc zawołali, zawołali jego rodziców. I kiedy jego rodzice przyszli, chociaż oni się bardzo obawiali ekskomuniki, dlatego że wcześniej Żydzi powiedzieli, zagrozili wszystkim tym, którzy wyznają Jezusa jako, jako Chrystusa, jako Zbawiciela, że będą wyłączani z synagogi, a to oznaczało też zerwanie wszelkich kontaktów społecznych, może finansowych, biznesowych, więc to był dla nich dosyć spory problem. I rodzice mówią, wiemy, że to jest nasz syn, wiemy, że był niewidomy, ale nie wiemy, co się stało, niech mówi sam za siebie, jest dorosły. No więc pytają znowu tego człowieka, który wcześniej był niewidomy, jak to się stało. I on mówi, mówią do niego tak, oddaj chwałę Bogu, bo wiemy, że Jezus jest grzesznikiem. Tak, uważamy, że jest grzesznikiem, więc oddaj chwałę Bogu. My wiemy, że ten człowiek jest grzesznikiem, ale uzdrowiony odparł, czy jest grzesznikiem? Nie wiem. Wiem jedno, byłem niewidomy, a teraz widzę. I to jest, to jest dla mnie też bardzo taki mocny fragment Mówi, byłem niewidomy, a teraz widzę i nie wiem wszystkiego. Wiem, że ten człowiek, nie wiem, czy jest grzesznikiem, ale wiem jedno, że byłem niewidomy, a teraz widzę. Nie wiem wszystkiego, nie rozumiem wszystkiego, nie wiem, jak to się wydarzyło, ale widzę teraz. Jest po prostu coś, co sprawia, że wystarczająco mnie to przekonuje, że widzę. Być może nie muszę wiedzieć wszystkiego, tak sobie myślę, że nie muszę wiedzieć wszystkiego, żeby uwierzyć w to, że Jezus troszczy się o nas i, i chce dla nas jak najlepiej. Może jesteś typem osoby, która, może jesteś typem osoby, która mm, chce mieć wszystko poukładane, chcesz wszystko zrozumieć, zanim uwierzysz w ogóle w cokolwiek. Ale są rzeczy, które bardzo trudno wytłumaczyć. Są rzeczy, w które bardzo trudno uwierzyć. Na przykład w miłość. Czy wierzysz w miłość? Myślę, że wierzysz w miłość, ale jak to jest, że wierzysz w miłość, jak to wytłumaczyć? To jest bardzo trudne do wytłumaczenia. Nie wszystko rozumiem, ale jedną rzecz wiem na pewno, że byłem ślepy, a teraz widzę. I wiem, że to jest historia wielu chrześcijan. To jest też moja historia. Był w moim życiu taki okres, kiedy, kiedy potrzebowałem taty, czułem się samotny i nie potrafię wam wytłumaczyć jak, ale uwierzyłem, uwierzyłem w to, co Bóg mówi w swoim słowie. Uwierzyłem Mu, że to On jest moim tatą, że to On troszczy się o mnie, że zależy Mu na mnie. I nie potrafię wam wytłumaczyć jak, ale uwierzyłem Mu, zaufałem Mu i napełnił mnie niesamowitym pokojem. To nie było tak, że szturchnął mnie ręką i poczułem Jego taką fizyczną bliskość, ale poczułem w sercu to, że Bóg, Bogu zależy na mnie. Zależy Mu na tym, żeby być w bliskiej relacji ze mną. I może twoja historia jest podobna. Może miałeś taki czas w życiu, kiedy nie potrafiłeś nikomu przebaczyć, a teraz potrafisz. Może żyłeś z wielkim poczuciem winy, a teraz a czujesz, że Bóg ci przebaczył. Bałeś się śmierci, a teraz się już nie boisz. Bo Jezus, bo, bo Jezus uczynił, uczynił coś niesamowitego dla ciebie. Okej, więc kiedy czytamy dalej tą, tą historię i ci faryzeusze nadal trudno im w to, to, w to wszystko uwierzyć, to ten człowiek mówi do nich jeszcze coś bardzo, bardzo ważnego.
Pytają go po raz kolejny, a on po raz kolejny im odpowiada: już wam powiedziałem, nie dość wam? Co jeszcze chcecie usłyszeć? Może wy też chcecie zostać jego uczniami? Dla mnie ta postać niewidomego jest bardzo, bardzo barwna. On jest coraz odwa- odważniejszy w odpowiadaniu faryzeuszom. I wtedy go znieważyli. To ty jesteś jego uczniem, my jesteśmy uczniami Mojżesza. My wiemy, że Bóg przemówił do Mojżesza, ten natomiast nie wiemy, skąd jest. I uzdrowiony na to. A to dziwne, wy nie wiecie, skąd jest, a on otworzył mi oczy. Wiadomo, że Bóg nie wysłuchuje grzeszników, a tylko bogobojnych i posłusznych Jego woli. Od wieków nie słyszano, aby ktoś otworzył oczy niewidomemu, niewidomemu od urodzenia. Gdyby ten człowiek nie był od Boga, nie mógłby nic zrobić. Wtedy powiedzieli, urodziłeś się cały w grzechach i ty chcesz nas uczyć, i wyrzucili, i wyrzucili go. E, a później e, najszczęśliwszy człowiek, myślę, to był jego najszczęśliwszy dzień, kiedy odzyskał wzrok, ale też dzień, myślę, pełen takiego e, smutku, kiedy dostał po prostu e, po głowie od, od faryzeuszów. E, i czy, ale czytamy dalej, że Jezus usłyszał, że go wyrzucili i gdy go odnalazł, zapytał, czy wierzysz w Syna Człowieczego? On zaś na to, kto to jest, Panie, abym mógł w Niego uwierzyć? I Jezus powiedział, jest nim ten, którego już widziałeś, a który teraz z tobą rozmawia. Jest nim ten, którego już widziałeś. I wcześniej tego nie widziałem, ale kiedy czytam ten tekst i ten tekst mówi o tym, że jest nim ten, którego już widziałeś, a wiemy, że on nie widział Jezusa, był niewidomy, to myślę, że Jezus mówi o tym, że go widział w zupełnie innym kontekście. Ten dziewiąty rozdział pokazuje mi, jak ten niewidomy odzyskuje wzrok, ale nie tylko odzyskuje wzrok fizyczny przy sadzawce Siloe, ale odzyskuje też duchowy wzrok. Najpierw niewidomy mówi, on jest, to jest człowiek, który miał na imię Jezus, on uczynił błoto i mnie uzdrowił. Później mówi do faryzeuszów, że on pewnie musi być prorokiem, dlatego miał moc, żeby mnie uzdrowić. Kolejny raz mówi, że być może gdyby, gdyby ten ktoś, kto uzdrowił mnie, gdyby Jezus nie był od Boga, nie mógłby zrobić takich rzeczy. A na końcu, kiedy Jezus go pyta, czy wierzy w Syna Człowieczego, to on mówi, ja wierzę. Jezus powiedział, jest nim ten, którego już widziałeś, a którego teraz, który teraz z tobą rozmawia. A on wierzę, Panie, i złożył mu pokłon.
W taki niesamowity sposób widzę, jak on odzyskuje wzrok. Później możemy czytać, że o tym, że jest dużo większa ślepota niż taka ślepota fizyczna, że jest też taka ślepota duchowa i na którą niestety cierpią, cierpią faryzeusze, ale ważne jest w tym fragmencie to, żeby po prostu też w tym cierpieniu, czasami bólu, który przechodzisz, żebyś zobaczył, że Bóg się o ciebie troszczy, żebyś zobaczył, że Bóg jest dobry, że On jest, że możesz odnaleźć w cierpieniu kogoś, kto też cierpiał, kto dobrze wie, przez co przechodzisz i On chce być twoim zbawicielem, On chce być twoim ratunkiem. Ten dziewiąty rozdział mnie uspokaja, bo pokazuje, że, że Bóg się troszczy i nie muszę rozumieć wszystkiego. I nie muszę znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Kiedy nie rozumiemy czegoś o Bogu, korci nas, żeby całkowicie podważyć Jego obecność, podważyć Jego osobę, ale kiedy doświadczysz relacji, kiedy doświadczysz relacji z Jezusem, nie religii, ale kiedy doświadczysz takiej prawdziwej relacji, przyjaźni, troski, miłości, to nie musisz wiedzieć wszystkiego. Wystarczy ci, że wiesz, że możesz Mu zaufać. Bo Bogu zależy na każdym z nas. I kiedy my cierpimy, On też cierpi. Bóg stał się człowiekiem i doświadczył cierpienia, cierpienia na krzyżu, po to, aby, po to, aby każdy z nas mógł żyć życiem wiecznym. Kiedy dotyka cię jakikolwiek ból, kiedy dotyka cię jakiekolwiek cierpienie, to możesz być pewny tego, że Bóg chce być blisko, blisko ciebie w tym cierpieniu. A jeżeli jesteś w takim cierpieniu teraz i trudno ci w to uwierzyć, to modlę się o to, abyś, abyś po prostu pewnego dnia mógł zrozumieć. Myślę, że ja też pewnego dnia zapytam Pana Jezusa o to, dlaczego wydarzyła się ta przygoda w szkole, chociaż ona jest taka trywialna. Ale tak z ciekawości, wiecie, zapytałbym go, dlaczego wtedy musiał wydarzyć się ten wypadek. I myślę, że dopiero wtedy pewne rzeczy zrozumiem. Dzisiaj uspokaja mnie to, że nie muszę wszystkiego rozumieć, że wystarczy, że mogę Mu ufać. Amen.